I patrzcie się, jest moneta. Kurde, na żywca kopnięta z wami. Witam was, moi mili. Nie, na to nie pójdę, na pewno. Seria Łąka trwa. Ostatnio widzieliście film wieczorową, że tak powiem, porą. I kurczę, powiem wam, że nie opłaca się wieczorem iść w ogóle. Bo po prostu widzieliście, no, te muchy to po prostu zżarły mnie prawie żywcem. Także jestem na łące znowu. Byłem tam, teraz jestem tu. Na łące, której nic nie ma, bo już tu wiele razy byłem, także wiem coś o tej łące. Może się potwierdzi reguła, że nie ma przechodzonych miejsc, ale wątpię, także zobaczymy. Na razie zbieram złom. Jest to, widzicie, taki ko- kolejny element, jaki znalazłem już w którymś filmie, ale większy. Coś tu się rwało, nie wiem, wujasowi mojemu. Z jakiejś maszyny. Po wierzchu to leżało, także do śmieci i ruszamy dalej. Tam jest dołek. Nie wiem, bardzo dziwny sygnał. Taki powracający jakby. Mamy coś okrągłego. Co to jest? Chyba monetka, powiem wam. Tak, pięć fenoli, kurczę. Yy, Adolfowy. Cynkowe, czy jakieś tam miedzionikiel, czy coś takiego. Się na metalach nie znam, ale wiem, że to nie jest aluminiak. Tak, jest tam, ale dziwny ona sygnał dawała, powiem wam. Może była za blisko ta łopatka i tak zniekształcało. W każdym bądź razie mamy pierwszą monetę. I dołek zasypujemy ładnie. O. I na razie.
Ale numer. Widzicie to, co ja widzę? O. Od razu pod łopatą. Coś nie mam szczęścia ostatnio, znowu trochę przejechałem. E, co to jest? Czyżby to fenol będzie? Czekajcie chwilę, użyję środka. Widzę, widzę piątkę, więc to będzie pięć fenoli. Z cesarstwa oczywiście. I widzicie, jak to jest. Powiedziałem, nie ma przechodzonych miejsc i chyba to jest prawda. Tu z niechęcią więc yy, wręcz przyszedłem na to miejsce. W ogóle coś dziwnego, bo to nie było, jeżeli chodzi o te dźwięki, nie było winą tego przedmiotu ostatniego, czyli tej monety, tylko po prostu coś się z wykrywaczem działo, tak jakby baterie były rozładowane, ale włączyłem go, wyłączyłem i widzicie, normalnie. Jest wszystko gitara. Dziwna sprawa, nie wiem. Może tam jakaś bateria niedopięta jest i... Dobra, lecę dalej. O, tak wygląda sygnał typowo na monetę. Krótki. Ale czy to będzie moneta, wcale nie jest powiedziane. Bo to może być nawet drucik, może być polmosik, może być... O. O. Gdzieś bokiem jest bardziej. No gdzieś tu jest. I patrzcie się, jest moneta. Kurde, na żywca kopnięta z wami. Kurde, ja mówiłem o tej łące, że tu nic nie ma. Czy nie moneta? Kurde, to nie to. A jest jednak, jednak jest. Zobaczcie. A tutaj Lony se mówi. Idę, ale idę, bo nie ma gdzie tutaj. Po wujka łąkach nie ma monet już, nic wybrane. Co to jest w ogóle? I tak to jest, wam powiem, że tak to bywa nieraz, że właśnie jak się mówi, że nic nie ma, to coś jest. Środek zastosuję, tylko żeby wam powiedzieć, że to jest pięćdziesiąt groszy na pewno. Miedziane, o, patyna nawet jest fajna. Z czterdziestego dziewiątego roku.
Yy, szukam złomu. Nie ma złomu, wychodzą moniaki, kurde. No bo ja już to poczyściłem to pole trochę, powiem wam. Także kurczę. No fajnie jest, powiem wam, ale lecimy dalej, kurczę. No i widzicie, jest kolejny ten element z czerwoną farbą. Ciekawe, co to się rwało tutaj, kurczę, bo to pod kosiarką latało ostro, wam powiem. Widać tutaj po... Kurde, normalnie ostry, kurczę. Idzie do śmieci oczywiście. Może zaniosę, nawet zapytam, z czego to mogło się tak rwać. Wujka. Dobra, trochę się potleje, ale lecimy dalej. Kolejny mam fajny sygnał. Już tu łopatę wbiłem w to miejsce. Troszeczkę tam przepierduję, nie powiem. Ale to normalne. Zależy, jak przedmiot jest ułożony, a jest to mały jakiś przedmiot na pewno, jak nie moneta. Dlatego daje taki fajny dźwięk. No niestety nie trafiłem. Dobra, jest jeszcze tam w dołku gdzieś. Nie lubię nie trafić, bo za pierwszym razem, bo tu muszę tą strukturę rozwalać, a tak fajnie jest jedna bryłka i, i cześć. Dobra, sprawdźmy teraz. Dobra, trzeba włączyć speeda. No, a to jest jakaś pierdoła zwykła, co była prawie na wierzchu. Złomek. Tym razem duży placek ołowiu. A naprawdę głęboko. Tam macie dołek, widać. Nie chce mi się kamery wyjmować z tej, z uchwytu. Także mamy ołów.
I jest kolejna moneta. Przepraszam, jest guzik. Ale zupełnie jak monetka wyglądał. Bo jest taki duży dosyć i płaski. Jak trzy fenole dosłownie wyglądał. Czy na nim coś jest? Tego wam nie powiem zaraz. Albo powiem wam, nic nie ma na nim. Płaski guzik. Tu, tutaj coś widać. No i dobra. Wpadłem na chwilę zobaczyć, jak wygląda lasek. Od razu powiem wam, bąki już fruwają. Wszystko. Komary. W koło. Powiem wam, że nawet fajnie wygląda. Myślałem, że będzie bardziej zarośnięty, ale tam widzę w ogóle prawie te liście tak jakby wymiecione były. Może zajrzę tutaj, kurczę, następnym razem. Chociaż byłem tu nie raz. No ale widzicie, jak to jest z tą łąką. Też byłem i co z tego? I pełno, kurczę, <laughs> znaczy pełno. Yy, razem ze wszystkich wypadów to by było pełno. Dzisiaj tam chyba trzy monety. Czy coś, trzy chyba. Także mój standard, można powiedzieć. I tak, słuchajcie. Będę kończył tą wyprawę. Właśnie, tym sposobem. Eee, do tych, do tych, którzy pytają mnie, czy mi w tych gumiakach nie gorąco. Nie, nie gorąco mi. Gorzej by było gorąco, gdybym miał takie te wojskowe buty ze skóry, które mam. Bo już mam w tym temacie doświadczenie, także polecam wam. Tu się noga rusza, powietrze chodzi cały czas, także nie, jest, jest dobrze. Kto raz, kurczę, posmakuje, to będzie chyba zawsze w tych gumiakach chodził. Ja chodzę zima, lato, widzicie, jest ok. Zimą ciepłe, takie mam z otuliną, te są bez tego wkładu. Także żeby nie przedłużać, było to co było, widzieliście sami. Złomu, o kurde. Kurde, złom miałem pokazać wam. Złom jest taki, zaraz go tu tylko pokażę, bo nie było tego za dużo. O, takie tematy są. Yy, no nie było za dużo tego. Jeszcze, a, z ostatniej wyprawy mam. Dobra. To się tam gdzieś zutylizuje zaraz, co niepotrzebne. I tyle, no słuchajcie. Pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich, którzy to oglądali. I tych, którzy to oglądają i będą oglądali. Także do następnego filmu. Cześć.